Marzenia się spełniły? Jakieś może maleńkie?
Ja, y, kiedy ta propozycja przyszła, bardzo się ucieszyłam, bo ym, po tym moim powrocie do śpiewania i w momencie, kiedy koncerty zaczęły już się rozkręcać, ja nie ukrywałam, że ja bardzo lubię kontakt z publicznością. W tym programie y, publiczność, która jest w studio i publiczność, która będzie przed telewizorami, naprawdę będzie przeżywała y, podobne emocje do tych naszych tutaj w panelu. Mm, I, i czuję, że biorę udział w takim show, które um, bardziej skupia się na emocjach, na ludziach niż na śpiewaniu. Tutaj nie ma takiego wyścigu, tu jest spokojniej. Um, takie wszyscy mamy poczucie, że tutaj tak sobie to płynie, tak jak powinno płynąć, że nie ma tutaj właśnie wyścigów, że ludzie, którzy tutaj przychodzą, robią coś dla siebie. Czasami zgłaszani są przez znajomych albo rodzinę, w ogóle o tym nie wiedzą, dopiero kiedy przechodzą do kolejnego etapu, rodzina mówi, proszę, jedziesz, musisz. Dużo takich historii będziecie mogli obejrzeć od stycznia na antenie T V P.
Dokładnie, od stycznia. Czemu dopiero, czemu yy, tak wcześnie nagrywacie? Bo w zasadzie przed chwilą byliśmy, tydzień temu byliśmy na planie The Voice normalnego, The Voice of Poland.
To pytanie nie do nas, tylko do produkcji. Widocznie tak jest wygodnie, żeby mieli czas na zmontowanie wszystkiego.
Mhm.
Pytajcie się ich, bo to pewno chodzi też o dostępność studia. Nie wiem.
Mm. Okej, no dobrze. Bycie jurorem w The Voice of Poland to jest chyba też duża odpowiedzialność, bo trzeba czasem przekazać nie do końca wygodne informacje tym starszym ludziom.
To jest najgorszy moment, rzeczywiście, jak cztery krzesełka się nie, cztery fotele się nie odwracają. Um, ale zauważyliśmy wszyscy, że w większości przypadków, tych takich właśnie bez happy endu, i tak ci ludzie traktują udział w tym programie i wystąpienie przed publicznością, przed nami jako przygodę. I, i to już jest dla nich sukcesem, że oni w ogóle tu dotarli i że postawili na siebie. Ja to w paru wywiadach, których dzisiaj yy, udzielałam, ja, to będzie się powtarzało, ale to jest coś takiego, co się przewija, że w końcu, yy, kiedy mają powyżej sześćdziesięciu, sześćdziesięciu lat, yy, myślą o tym, że kurczę, całe życie odkładałam to swoje śpiewanie na półkę. Myślałam o rodzinie, o utrzymaniu yy, bliskich, a teraz pierwszy raz yy, idę po swoje. I yy, myślę, że yy, To jest dla nich ważne, że, że jednak przełamali się i odważyli i oni cieszą się z samego faktu bycia tutaj.
Mhm. Mhm.
I oni wielokrotnie są takie historie, my wychodzimy, witamy się z nimi, przytulamy i oni wychodzą uśmiechnięci, ale, albo wzruszeni, ale to jest takie wzruszenie, że zrobiłem coś, przełamałem się.
Mhm. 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 Dla siebie.
Tak, tak.
No właśnie, bo może te młodsze pokolenia nie są takie, y, bardziej jakby dla siebie wszystko biorą, mają więcej takiego poweru i, y, i przekonania o tym, że są y, tacy wspaniali i cudowni, a ci starsi ludzie są tacy skromniejsi. Nie, nie odnosi pani tego wrażenia?
Chciałam powiedzieć, że jest taki jeden przykład, zobaczycie od stycznia, jest y, y, jeden uczestnik, który ma więcej pewności siebie niż my wszyscy w czwórkę <laughs> razem wzięci, ale, y, ale jest w tym, w tych uczestnikach na pewno jest dużo pokory. Y, wiadomo, każdy jest inny, każdy jest ulepiony z innych emocji, inne rzeczy działy się w, w ich życiach, ale, ale taki, to, to, co ich łączy, to, to jest właśnie ta czułość do samego siebie, że y, zgłaszają się albo są zgłaszani przez rodziny i y, robią coś, co będzie przygodą życia, co będzie może jakimś spełnieniem marzeń.
Mhm. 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 Mhm.
I to są takie wyznaczniki, które y, y, pojawiają się praktycznie przy każdym występie.
Mhm. A warto w ogóle czekać ze spełnieniem swoich marzeń?
W związku z różnymi moimi doświadczeniami życiowymi yy, i doświadczeniami osób, które mam dookoła siebie, uważam, że, że nie. Że oczywiście są pewne sytuacje życiowe, że nam mogą utrudnić realizację planów, marzeń, um, ale nie wiemy, ile mamy czasu i trzeba chwytać byka za rogi.
Mhm.
Yy, trzeba robić to, co się chce, czego się pragnie, wtedy, kiedy ta myśl się pojawi. Nie odkładać. Nie odkładać, bo nigdy nie wiemy, ile nam czasu zostanie. Bez względu na to, w jakim jesteśmy wieku.
O tak, to prawda. To ostatnie pytanie. Jak tutaj z koleżeństwem się współpracuje? Z kim pani drze kota? A może pani nie drze z nikim kotów?
Jak zobaczyłam, jaki będzie skład jurorski, to pomyślałam sobie, o, będzie dobrze.
Mhm.
Przyszłam tu i mówię, masakra. <laughs>
<laughs> Kto masakruje tak najbardziej?
Nie, ale tak pra- prawdę powiedziawszy, to też jest ważne, że przychodzimy do pracy
Mhm.
Mhm.
I pracujemy w atmosferze takiej wzajemnego szacunku i nawet jak czasami może tam sobie jakąś szpilkę wbijemy, walcząc o uczestników, to to wszystko jest na uśmiechu, z szacunkiem do drugiej osoby i my się po prostu lubimy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jemy razem obiady, cały czas przewijamy się gdzieś tam, stoimy w kulisach, czekamy grzecznie, jak nas wywołują i e, no po prostu paszcze nam się rano, śmie- żartujemy, e, ale też nam zależy na tym, wszyscy gramy do tej samej bramki.
Okej.
No, Piaseczny się popisuje, no. <laughs> Po prostu <laughs> śpiewa i śpiewa, no.
No,
A że umie, to śpiewa. <laughs> No dobrze, ale prawda jest taka, że yy, wszyscy wiemy, że gramy do tej samej bramki.
no właśnie.
Yy, Andrzej chyba się tutaj w roli lewego teraz strzelił gola.
A pani kim by była ewentualnie w tej reprezentacji?
<laughs> Ja chciałabym być Szczęsnym chyba. <laughs>
Okej.
Chociaż to by była nieszczęsna decyzja, gdyby mnie postawiono na bramce. Ale już wracając do, do, do tematu, to wszyscy wiemy, że my też tworzymy razem z uczestnikami ten program i zależy nam na tym, żeby, żeby, żeby całość trafiła do widza w jakiejś atrakcyjnej formie.
Mhm. Mhm.
I nie chodzi mi tutaj o ustawianie tego programu emocjonalnie, czy te rozgrywki między nami, ale o dobieranie uczestników.
Mhm.
Ja widzę, że to tak naturalnie wychodzi, że każdy z nas będzie miał jakieś perełki, ale te perełki ci uczestnicy się różnią od siebie i to jest cudne.
Mhm.
Ja myślę, że fajnie będzie to się oglądało. Chociaż nie jestem osobą, którą, której powinno o to się pytać, bo to telewidzowie ocenią, ale mam nadzieję.
No dobrze, to będziecie się kłócić, bo to krzyczą, żeby skończyć, ale ostatnie pytanie już naprawdę będziecie się troszkę kłócić, bo to największe zawsze...
Krzyczą.
Y...
Która? Jedenasta?
Jedenasta. To naprawdę ostatnie pytanie. Kłócicie się, kłócicie się bardzo?
Jedno zdanie. Nie, w ogóle się nie kłócimy.
No, a widzowie to lubią.
Nie, nie, nie kłócimy się, tak jak powiedziałam, szpile są, ale to już powiedziałam w poprzednim, w poprzedniej odpowiedzi.
To czekamy na szpilę i do zobaczenia w styczniu.
Do zobaczenia, pozdrawiam.